Czekaj, bo się nie mogę zalogować.
Polish wódka is good wódka. Na kolana będziesz chodził.
dwanaście tysięcy to pewnie starczy.
Pol
osiemset, kurwa.
Ile?
Polish wódka is good.
osiemset to chujowo.
Polish wódka.
Weed is good, amfe... Wejdź do policjanta i powiedz: weed is good, amfetamina is bad.
Chowaj ten.
Ciekawe, co zrobi.
Polish Amfa Team.
Ups.
Ups, ups, ups.
Techno, jazda, manieczki.
Jasne. <laughs>
Tu cię mam, tu cię mam. Techno Amfa, Amfa Techno.
Ja pierdolę, dobra, idę się kurwa wysrać, bo nie mogę tego słuchać, sam się.
Aż go, aż go przycisnęło.
Ej, ale za dwadzieścia parę minut jest restart, nie? Także y, ogólnie G G. Możemy pojechać na przeróbkę, kurde, sobie kupić te.
Wy się wylogowujecie?
A, to ja powrzucam te filmy.
Dobra, a ile kosztuje licka na miedź?
Eee, osiem tysięcy.
osiem tysięcy? Mówił?
Dobra, to kupujemy sobie licki.
Weed is good, amfetamina is bad.
Przerwi.
Dobra, muszę dołączyć jeszcze raz po Morganie tutaj.
Dobra, ja czekam na ciebie, Falconet, na głównym rynku.
Weed is good, amfetamina is bad.
Pojazd.
Znowu ktoś strzela.
Strzelają.
O kurczę.
Strzelają, panie, strzelają! A to policja tam jest. O, idę do policji zagadać.
Rzuty ekranu. Rzuty ekranu.
No co, zagada, że you... I don't speak English?
I am Russian Mafia, my friend.
Give me some money. <laughs>
Give me some money. Ciekawe, czy zamknął Huntera.
Give me your money. Give me
Nie
No jednemu
gimme.
zamknął Huntera!
podjebałem.
Do widzenia. <laughs> Ta.
Serio? Ukradłeś mu Huntera?
Ta.
Krzychu taki cygan.
<laughs> Ty to jedź go sprzedaj.
Nie odwracaj się, bo Krzychu cygan się okradnie.
Cicho, jedziemy policyjnym Hunterem z F T P.
Wiecie co? Ra ra radzę wam to sprzedać, bo może być źle z wami.
Debil.
<laughs> No jak się nie zamyka Hunterów?
To tak jest.
Kurwa, widać, że Polak.
<laughs>
A wy pojechaliście już na to mieć?
No widać, że Polak, nie? Zostawisz otwarte auto.
No ja się loguję.
O, w opisie gang...
Wiesz co, oni w Anglii nie nawykli, nie?
W opisie gangu nie odwracaj się, jeśli masz otwarte auto, nie? Bo, bo zaraz go już nie będziesz.
Gonią mnie drugim Hunterem, jaka beka.
Rozwal ich. Albo wbij się w nich tak, żebyście wybuchli.
Co?
Patrzyłem, kto dostał bana, nie? Ale by kurwa szczał ze śmiechu.
Nie wiem, za to nie dostanie.
Krzychu.
Już mnie następny goni.
Jedy... Nie, jedynie mogą dostać mandat, może dostać mandat, że pójdzie do paki. Musisz uciekać przez dwadzieścia dwie minuty, stary.
Najlep- nie,
Jedź na ten
Uda ci się?
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery.
chop shop.
A czemu dwadzieścia cztery?
dwadzieścia cztery minuty.
Bo do restartu.
Nie ma problemu.
O kurczę.
I tak mnie nie złapią. Ta, w, su- w słupek się wbił.
Cygany Krzychu.
Nie, nie wbił się. Ja, jaka beka.
Ej, to uciekaj z tym do dziupli, to szybko sprzedaj.
Nie, nie sprzedam, bo oni są na ogonie od razu. Oni są sto metrów za mną. Nawet nie. Bym powiedział nawet, że dwadzieścia.
Heh, ja tyle ostatnio... Akurat tyle mam w ten... W skrzynkę. Tropico cztery za dwadzieścia siedem euro. zero dwadzieścia siedem euro.
dwadzieścia siedem eurocentów?
Tak, za całe Tropico cztery.
LOL. Ej, no biorę.
I wszystkie D L C masz.
Serio?
No, masz Tropico cztery i wszystkie D L C, bo to jest complete bundle.
Hm. Akurat za jedną skrzyneczkę, kurwa, wszystko kupię.
Ale chodzi o to, znaczy to jest Tropico cztery to Special Steam Edition to już jest z wszystkimi D L C?
Nie, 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 nie. Tu musisz mieć bundle.
Nie, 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 to musisz bundla kupić, bo
Rozwaliłem im koło, ale beka. Gdzie, gdzie jest dziupla?
Nad Pyrgos.
Ej, no bez kitu, biorę.
z tego linku kup.
Pyrgos?
Nad Pyrgos, no.
dwadzieścia siedem eurocentów.
No. Nie wierzę, oni mnie gonią suwem chyba. Huntera suwem.
Serio?
Mhm. I się skraszowali.
Ja raz pa pamiętam Stefcia, jak... A, Stefcia znowu nie ma. Pamiętam, jak raz goniłem ze Stefciem na H C Life, kurczę, czołg hatchbackiem sportowym i powiem ci, że go zatrzymałem.
Wybuchli! Wybuchli! Co za debile! Co za debile! Pozdrowienia dla panów z policji.
Jeszcze Krzychu bana dostał.
Pozdrowienia do więzienia.
Ta i kolejny S U V mnie goni. Nie no, pięknie. Po prostu ta policja tutaj to jest jeszcze lepsza od naszej.
Te, te, bez przesady.
Jak ktoś mi tu powie, że my mamy złą policję, to mu ten filmik wyślę. Jak tu za mną huntery i suwy wybuchają.
My nie mamy złej, mamy chujową policję.
Człowieku, to jest angielski serwer i co? I wy mówicie, że tu jest dobra policja? Koleś nie zamknął Huntera, dwie helki mnie goniły, Hunter, któremu rozwaliłem koła, jeden S U V wybuchł i goni mnie
Kurwa, jebany pet.
Ale nikt się nie spodziewał, że Polak się wjebie i zacznie kraść auta.
drugi S U V. Cebulandia no się odzywa, no niestety, to siedzi w każdym z nas.
Zew natury.
<laughs>
<laughs> Nawet gdybyś się chciał powstrzymać, to i tak w końcu ukradniesz coś.
Kurwa!
To agresja, panie.
To powiem ci, że ta policja na L P jest jeszcze lepsza, nie?
Nie mam P S K.
Wyspie bezludnej. Znaczy na wyspie daleko od świata i...
Dyktator na bezludnej wyspie.
Rudy, e, kup mi tego.
Stary, jesteś moim mistrzem.
Kup mi też.
Ale stary, to tylko przez stronę.
Master.
Na Steamie tego nie mogę kupić, kurwa.
Nie, da się.
Tak nie.
No jak no?
Ja kupiłem przez Steam.
No ja nie mogę znaleźć tego.
Widzisz, no bo... No bo kurczę nie umiesz, no bo jesteś, nie wiem.
Wejdź na sklep Masz główną stronę sklepu i masz wyróżnione pozycje.
Dobra, dobra, dobra. Jest zero dwadzieścia siedem. Ale poczekaj.
To musi być bundle.
Ciekaw jestem, znaczy na F T P Gaming jest fajne to, że można kupić sobie stroje z Virtual Reality, te świecące fajne.
A bundle? A jest coś takiego.
Ja muszę sobie je kupić.
Kolek-, Collectors... Co?
Collector's Bundle. Z wszystkimi D L C.
Dodaj.
dwanaście D L C stary.
Dodaj, dodaj, dodaj do kosza.
Kosza.
Wow, wyświetl dostępne D L C. The Pico cztery D L C Junta, Quick Day Cement, Plantator, Apocalypse, Megapolis, Modern Times, Pirate, Propaganda, The Academy.
Pirate Heaven. Vigilante. Voodoo.
Wszystkie wezmę, żeby zainstalował mi.
Ja sobie kupiłem, wystarczy.
Megapolis. O kur...